Indiańskim powitaniem witam Was ja, L U C oraz Jadwiga i zapraszamy na koncert piętnastego marca. Koncert we wrocławskim klubie Anima. W ramach pierwszego przeglądu Rym w Rym. Naszego przeglądu, w którym poszukujemy rymiarzy, rymotechników, rymoholików i rymmajstrów, którzy nawijają i mają coś fajnego do powiedzenia, do powiedzenia fajnego coś mają. Tak jest. Będę grał ja, L U C, Jadwiga będzie słuchać, będzie grał Buka, będzie mój skład i Buki skład. I co ważne, zagrają też zwycięzcy wyłonieni w konkursie Rym, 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 rym. Tak, będzie to dwóch zwycięzców, jeden w kategorii do lat piętnastu, drugi od piętnastu do stu czterdziestu siedmiu, bo i tak dłużej się raczej żyć nie da. I taki to koncert właśnie będzie miał miejsce. Zapraszam, piętnastego marca, Klub Anima, Wrocław. Yo!